Masz w ogóle prawo radę? jakiegoś cwaniaka do bagażnika, wyjebiemy i do lasu kurwa! Jak ładnie poprosi to wierzę w o kurwa, gdzie czaj stoi tam, I tam jak... stój, jakiś bala, jego wierzę, wyjebie! Ale mówię jebie kurwa! Dawaj, baby, stawaj tutaj! Chodź tu, stawaj, tu Ale kurwa mówię niebie, zaraz, dawaj! Chodź tu kurwa! Chodź tu! Wierzaj to! 我怎么？我怎么？我怎么我怎么进去？哎呦！别着急，慢慢吃，慢慢吃。哈哈哈哈哈哈！哎呀！别着急，我那裤 Ja nie chodzę w tył! Zaraz nie wyrucham w dupę! No weź, bo tu boli no to, to zajebiście. <śmiję> ja Ej, a ja teraz tam uciekniesz! W lewo! Wiem. Zatrzymamy się pod beki? W lewo! To gonią... W się <śmiję> nie <śmiję> jeździ. No, dzięki! Dziękuję. Dzięki, dziękuję. Dzięki, dziękuję. dzięki, na razie!